Dzień Kobiet, a także zajęcia z sensoplastyki. W najbliższych dniach Bogatyński Ośrodek Kultury zaprasza i małych, i dużych.
W tym tygodniu, w środę, w kalendarzu przypada bardzo ważna data, zwłaszcza z perspektywy panów, czyli Dzień Kobiet. I właśnie pod szyldem Dnia Kobiet dwa działania w Bogatyńskim Ośrodku Kultury, na które w imieniu burmistrza miasta i gminy Bogatynia, pana Wojciecha Dobrołowicza, jak i właśnie Bogatyńskiego Ośrodka Kultury serdecznie zapraszamy. 8 marca, czyli stricte w Dzień Kobiet, o godzinie 19 w kawiarni Atena Bogatyńskiego Ośrodka Kultury koncert wyjątkowej grupy Kilobobu Orchestra. Jest to grupa, która tak naprawdę, jeżeli chodzi o koncert w tym składzie, będzie u nas debiutowała. Już nagrywają jakby swoje utwory w Domu Zegarmistrza w Bogatyni, tym się reklamowali i z przyjemnością zaprosiliśmy ich również tutaj do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury. Jest to grupa, która gra muzykę z pogranicza takiego fusion jazzu, funky jazzu. Dla pań będzie to, myślę, coś ciekawego, coś innego niż zwykle. Przyjdą 8 marca zmęczone po pracy, a my tutaj w Bogatyńskim Ośrodku Kultury damy możliwość troszeczkę odpocząć przy takiej muzyce, która może kojarzyć się z muzyką spokojną, jak to muzyka jazzowa, ale tej energii od chłopaków naprawdę będzie bardzo dużo. Co ważne, cała grupa, cała ekipa, wszystkie sekcje, że tak powiem, to ludzie związani z miastem gminą Bogatynia, także swoi dla swoich, można powiedzieć. Bilet bardzo symboliczny w kwocie 10 zł. Od dzisiaj, dzisiaj mamy 6 marca, można te bilety już zakupić w kasie Bogatyńskiego Ośrodka Kultury. To jest 8 i 9 marca również w imieniu burmistrza, jak i Bogatyńskiego Ośrodka Kultury zapraszamy na tandem, bo cała ta impreza pod szyldem tandemu kulturalnego, a dopełnieniem tego tandemu jest film w kinie Kadr na godzinę 18, Pamiętnik przelotnego romansu. Film, który nie był w repertuarze wcześniej kina Kadr, miał premierę w październiku 2022 roku. No to powiedzmy, że jeszcze produkcja, na którą na pewno warto przyjść. Komedia romantyczna, francuska komedia romantyczna. Też wychodzimy z założenia takiego kina lekkiego, ale dającego do myślenia na pewno troszeczkę, ale jednak dla pań taka forma relaksu, na którą serdecznie zapraszamy. Przypomnę, 8 i 9 marca, Dzień Kobiet, tandem kulturalny w Bogatyńskim Ośrodku Kultury.
Kolejny tydzień to także coś dla wszystkich, ale z naciskiem na tych mniejszych mieszkańców gminy.
Będziemy zapraszali na sensoplastykę, na warsztaty sensoplastyczne. Akurat tematyka tych warsztatów to będzie dinozaurowa sensoplastyka, czyli gdzieś te dinozaury i podczas zajęć, i w pewnej takiej małej niespodziance się będzie pojawiała. Na plakacie, który będziemy reklamowali to wydarzenie, Będzie widniał wiek od 0 do 100 lat, bo tak naprawdę są to zajęcia dla wszystkich, a teraz może nieco więcej o szczegółach. No to te zajęcia we wtorek o godzinie 16:30 i tutaj również chciałbym zaprosić wszystkich bardzo serdecznie w imieniu Bogatyńskiego Ośrodka Kultury, jak i burmistrza miasta i gminy Bogatynia, pana Wojciecha Dobrołowicza. Tutaj bilety będą do nabycia w cenie 30 zł. Te bilety chcemy też już zacząć dystrybuować od dzisiaj, czyli od 6 marca. Z racji tematyki tych zajęć i sali, w której będą, czyli w sali Atena, jest ilość miejsc ograniczona.
Od piątku do wtorku w każdym tygodniu działa kino. Tam też można dobrze spędzić czas.
Repertuar na najbliższe dni pomiędzy 10 a 14 marca. Dwie produkcje, myślę, że dosyć głośne produkcje, na które serdecznie zapraszamy na godzinę 17. Tutaj posłużę się repertuarem, żeby nic nie pomylić. Ant-Man i Osa Kwantomania, czyli produkcja dla wszystkich fanów Marvela. Myślę, że każdy z fanów tego właśnie gatunku powinien udać się do Bogatyńskiego Ośrodka Kultury i o godzinie 17 wygodnie usiąść w sali widowiskowej i delektować się Ant-Manem. Natomiast na godzinę 19:30 pomiędzy 10 a 14 marca coś dla fanów nieco mocniejszego kina, kina grozy, horroru. Kolejna odsłona filmu Krzyk, tym razem szósta odsłona tej produkcji, na którą serdecznie zapraszamy.
Szczegóły dotyczące wydarzeń można znaleźć na stronie www.bokbogatynia.pl.